Witam Was serdecznie na kolejnym wykładzie podstaw programowania realizowanym w ramach Akademii Programowania UMCS. Na tym wykładzie zajmiemy się podstawami funkcji i ich zastosowań. Na sam koniec tego wykładu będę chciał wspomnieć jeszcze kilka słów na temat preprocesora języka C++ i również parę słów na temat technik debugowania, czyli szukania błędów w naszych programach. Zacznijmy od wyjaśnienia, czym tak właściwie są funkcje i jaką rolę pełnią w naszym kodzie. W wielu językach programowania rozróżnia się funkcje i procedury. W obu przypadkach chodzi w zasadzie o tą samą rzecz, a mianowicie o pewien wydzielony fragment kodu programu, czyli jakiś zestaw instrukcji, który jest zgrupowany i wydzielony, spełniający określone zadanie, który działa jako pojedyncza instrukcja wywoływana z innej części programu. W związku z tym możemy sobie w jakimś miejscu zgrupować szereg instrukcji pod wspólną nazwą i później wywołać ją z innego miejsca w postaci pojedynczej instrukcji. Jaka jest różnica między tą procedurą i funkcją, ponieważ to rozróżnienie funkcjonuje w wielu językach? Otóż procedura jest tylko zestawem instrukcji, który ona realizuje, natomiast funkcja jest zestawem takich instrukcji i dodatkowo ma możliwość zwrócenia pewnej wartości jako wynik swojego działania. Język C++ nie robi wprost takiego rozróżnienia, w związku z tym nazywamy wszystko po prostu funkcją, natomiast są pewne funkcje, które mają możliwość niezwracania żadnej wartości i one mogłyby wtedy funkcjonować po prostu jako procedury. Tym niemniej, tak jak wspomniałem, w języku C++ nie robimy rozróżnienia na tego typu podział. W związku z tym wszystko jest funkcją. Zobaczmy, jak to jest, jak wygląda kodowanie takiej funkcji w języku C++. Na slajdzie widzimy przykładową, bardzo ogólną deklarację takiej funkcji. Jak większość elementów języka C++, które my tworzymy, trzeba takiej funkcji nadać nazwę. Tu mamy na tym slajdzie w postaci nazwa podkreślenie funkcji. Ta nazwa jest zwykłym literałem, ma te same zasady, które mają zmienne i tablice. W związku z tym może to być dowolny zestaw, dowolny ciąg liter i cyfr, z tym, że nie może zaczynać się od cyfry, ewentualnie może mieć dodany znak podkreślenia. Przed nazwą tej funkcji mamy typ zwracany, tak jak to było w przypadku deklaracji zwykłych zmiennych czy deklaracji tablic. W tym wypadku typ zwracany jest zwykłym typem int, float czy typem złożonym, który dana funkcja może zwrócić jako wartość. Za nazwą funkcji są nawiasy okrągłe, a w nawiasach okrągłych lista parametrów, czy też lista argumentów. Tych dwóch pojęć używa się wymiennie, czyli parametry funkcji lub argumenty funkcji. Warto zwrócić uwagę, że to jest charakterystyczne dla języka C i wszystkich języków z niego wywodzących się, że mamy nazwę funkcji i później okrągłe nawiasy. To jest taki charakterystyczny symbol, że mamy do czynienia z funkcją, co widzieliśmy chociażby na przykładzie funkcji main, którą piszemy w zasadzie na każdym programie, w każdym programie. Tudzież przykładowych funkcji, z których do tej pory korzystaliśmy, jak chociażby z poprzedniego wykładu funkcja rand, która kończyła się nawiasami, jak chociażby funkcja strlen, która miała nam obliczyć długość naszego napisu, czy funkcja cin get, która miała za zadanie wprowadzić zmienną wpisywaną z klawiatury do naszej zmiennej. Ta lista parametrów może być pusta, to znaczy możemy stworzyć funkcję, która nie przyjmuje żadnych parametrów. Ewentualnie może to być dowolnie długa lista parametrów rozdzielona przecinkami i te parametry są po prostu zmiennymi dowolnego typu. Zobaczmy, jak to wygląda w kodzie programu. Stwórzmy w tym celu nowy projekt. Projekt nieużywający Qt, czysta aplikacja C++. Jak zwykle przechodzimy do katalogu, w którym będziemy mieć nasz program i nazwijmy sobie program funkcję. Zgadzamy się na domyślne ustawienia środowiska. Tu może zwiększę troszkę czcionkę. I spróbujmy napisać sobie najprostszą możliwą funkcję. Niech to będzie na początek funkcja, której jedynym zadaniem jest wypisanie na ekranie zdania jestem wewnątrz funkcji. Więc nazwijmy ją sobie drukuj tekst. Wyglądałaby ona jakoś tak. Czego nam tutaj brakuje?
Argumenty czy parametry, które ta funkcja będzie potrzebowała. W tym miejscu nie potrzebujemy żadnych. Za chwilkę dojdziemy, w jaki sposób i co my tam właściwie możemy wstawić przy okazji funkcji, która będzie takich parametrów potrzebowała. Natomiast co ta funkcja ma zwrócić? Skoro ona drukuje na ekranie tylko tekst i kończy swoje działanie, to w zasadzie nie potrzebujemy, żeby cokolwiek zwracała. W związku z tym ta nasza funkcja będzie zachowywała się jak procedura. Do tego celu został stworzony w języku C specjalny typ o nazwie void. Ten typ void można tłumaczyć jako typ pusty. Jest on specjalnym typem, dlatego że nie posiada żadnej wartości, którą moglibyśmy nadać zmiennej tego typu. Tak jak typ char posiada wartości liczbowe od 0 do 255, tak w przypadku void nie ma czegoś takiego, w związku z tym zbiór jego wartości jest pusty. A to jednocześnie implikuje, że próba stworzenia zmiennej typu void jest czymś błędnym. Bo z jednej strony, jaką wartość miałaby mieć ta zmienna, skoro typ void nie ma żadnej możliwej wartości, a z drugiej strony, ile bajtów powinniśmy zarezerwować na tą zmienną? Tu zwracam uwagę, typ void nie możemy stworzyć zmiennej tego typu. Ale możemy się posłużyć tym typem do określenia funkcji, która nie zwraca żadnej wartości. Ewentualnie, mówiąc bardziej purystycznie, możemy powiedzieć, że ta funkcja zwraca pustą wartość albo zwraca nic. Fragment kodu, który zaznaczyłem, nazywa się deklaracją funkcji, czyli jest jedynie zapowiedzią, że taka funkcja w naszym programie będzie występować i będziemy jej używać. Dokładnie o takiej nazwie i takiej liście parametrów. Póki co nie wiemy jeszcze, jak wygląda jej wnętrze. W jaki sposób będzie wyglądało użycie tej funkcji? No, parokrotnie użyliśmy już różnych funkcji, w związku z tym wiemy, że wywołanie funkcji sprowadza się do podania jej nazwy i nawiasów okrągłych. W nawiasach okrągłych podalibyśmy parametry, w tym wypadku nie ma ich, dlatego zostawiamy wnętrze tych nawiasów puste. Możemy spróbować sobie skompilować ten program i zobaczymy, że Kompilator zwrócił nam błąd. Undefined reference to drukuj tekst, co możemy przetłumaczyć jako niezdefiniowane odniesienie do funkcji drukuj tekst. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście nie ma jeszcze zdefiniowanej tej funkcji, czyli nie wiemy, co ona i w jaki sposób robi. Spróbujmy ją sobie zdefiniować. W tym wypadku kompilacja powiodła się i nasz program uruchomił się i wyświetlił dokładnie napis jestem funkcją drukuj tekst. Ten fragment kodu nazywamy definicją funkcji, czyli samą zapowiedź, nazwę plus lista parametrów zakończoną średnikiem nazywamy deklaracją, czyli takim prototypem, zapowiedzią funkcji. Natomiast zdefiniowaną funkcję, czyli taką, która zawiera swoje ciało, bo tak mówimy w żargonie, to jest ciało funkcji drukuj tekst, nazywamy jej definicją. Każda funkcja, tak jak to było w przypadku funkcji main, rozpoczyna się od nawiasu klamrowego otwierającego i kończy na nawiasie klamrowym zamykającym. Wewnątrz może nastąpić dowolna sekwencja instrukcji, wyrażeń czy wywołań innych funkcji. Nie musimy sobie zawsze robić takiego podziału na deklarację i definicję, tym niemniej jest to często wygodne. Dlaczego? Zobaczcie taką sytuację. Ja na chwilkę zakomentuję sobie tę deklarację i spróbujmy uruchomić sobie ten program i dostaję komunikat od naszego kompilatora, że drukuj tekst was not declared in the scope, co oznacza tyle, że nazwa drukuj tekst nie została zadeklarowana w tym zasięgu widoczności. Oznacza to tyle, że nasz kompilator nie zna tego obiektu słowa drukuj tekst. W zasadzie na razie nawet nie bardzo wie, czy to jest funkcja, czy to jest obiekt, czy to jest jakaś zmienna. Dlatego, że została ona zdefiniowana dopiero tutaj. Mógłbym sobie całą tą definicję przenieść wcześniej. Wtedy mój kod skompiluje się i uruchomi jak najbardziej poprawnie, dając dobry wynik.
Co to oznacza? To by oznaczało tyle, że w tym momencie w linijce siódmej, czy nawet w linijkach od siódmej do 10 mamy deklarację i definicję funkcji jednocześnie. Czyli mamy definicję funkcji, jeżeli nie było wcześniej deklaracji, to jest ona równocześnie deklaracją tej funkcji. W związku z tym, dlaczego nie zrobić tak, że wszystkie funkcje, czy definicję wszystkich funkcji umieścić przed ich wywołaniem? Otóż nie zawsze taka sytuacja jest możliwa, dlatego że funkcje mogą wywoływać się wzajemnie i wzajemnie w jakiś sposób zazębiać się. W związku z tym są sytuacje, kiedy nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że w każdej sytuacji dana funkcja będzie zadeklarowana wcześniej niż jej użycie. Najprostszy przykład, mamy funkcję A, która wywołuje funkcję B i funkcję B, która wywołuje funkcję A. Ja tutaj zrobiłem to dla krótkiego ściśnięcia tekstu w jednej linii. Okazuje się, że w linijce 12 nie znamy funkcji B. Gdybyśmy zamienili kolejność, no to w funkcji B nie będziemy znali funkcji A. W związku z tym zdecydowanie łatwiej zrobić najpierw deklarację tych funkcji, a później ich definicję. Bo w tej sytuacji zadeklarowaliśmy obie te funkcje, w związku z tym powiedzieliśmy kompilatorowi, że takie funkcje zostaną zdefiniowane i mają one taką listę parametrów i taki typ zwracany. W związku z tym kompilator, dochodząc do funkcji A, wie, że taka funkcja B będzie znana. Nawet jeżeli na ten moment nie jest znana, to kompilator wie, że to jest funkcja i że gdzieś ona będzie zdefiniowana. Dlatego warto najpierw tworzyć sobie deklarację tych funkcji i umieszczać je na samej górze pliku, a dopiero gdzieś w innym miejscu możemy sobie definicję tych funkcji podawać. Tu mamy najprostszy przykład funkcji, która wypisuje jeden tekst, czyli zawiera w sobie jedną instrukcję, nie bierze żadnych parametrów i zwraca ten nasz typ pusty. Zobaczmy teraz ciut bardziej skomplikowaną funkcję. Funkcję, która będzie przyjmowała argument, czyli jakąś zmienną liczbową i zwracała wartość będąca kwadratem tego argumentu. Zróbmy to na razie na liczbach całkowitych, w związku z tym nazwijmy sobie funkcję Kwadrat i w parametrze będzie przyjmowała ona jedną zmienną typu int, nazwijmy ją sobie x. Może zróbmy od razu definicję. Jak to czytać? Otóż funkcja nazywa się kwadrat, ma jeden argument, czy jeden parametr, nazwaliśmy go sobie x, jest on typu int i funkcja ta w wyniku zwróci jedną wartość int. Co ta funkcja może sobie robić wewnątrz? No oczywiście ten kwadrat musimy sobie obliczyć. Możemy zrobić w ten sposób. Zobaczcie, że co prawda pod x podstawiam x razy x, ale najpierw kompilator czy program obliczy wartość tego iloczynu, zapisze go sobie gdzieś w jakiejś pomocniczej komórce pamięci i dopiero podstawi pod nową wartość x. Co z tą wartością zwracaną? Otóż służy do tego instrukcja return i po odstępie podajemy wartość, którą chcemy zwrócić. Spróbujmy sobie wywołać taką funkcję. Zdefiniujmy sobie zmienną x równą na przykład 5, jakąś nową zmienną int y i podstawmy pod nią wywołanie tej funkcji. I wypiszmy sobie na ekranie, może w ten sposób. Natomiast z tej funkcji już sobie na razie zrezygnujemy. I dostaliśmy w zasadzie oczekiwany rezultat: 5 do kwadratu równa się 25. Spróbujmy sobie omówić pewne dosyć istotne zagadnienia tutaj. Zadeklarowałem sobie zmienną typu int i nazwałem ją sobie x. Później wywołuję sobie funkcję kwadrat. To, że to jest wywołanie funkcji, informują mnie te nawiasy okrągłe i podaję jako argument wewnątrz tych nawiasów okrągłych pojedynczą wartość tego mojego x.
Funkcja kwadrat, czy sterowanie całym programem, przenosi się teraz do wnętrza naszej funkcji kwadrat. Jest tutaj deklarowana nowa zmienna o nazwie x. Obliczany jest iloczyn, czy kwadrat tej wartości. Przypisywany jest znowu pod tą zmienną x i ta zmienna x jest zwracana w wyniku i przypisywana do wartości y. Ja tutaj celowo użyłem w zasadzie wszędzie tego symbolu x, żeby podkreślić jedną właściwość listy argumentów. Otóż tu mamy wartość zmienną o nazwie x. Przekazujemy ją do funkcji kwadrat, która bierze ją jako x, mnoży samą przez siebie i pod to x podstawia ten iloczyn, czyli kwadrat. W związku z tym moglibyśmy oczekiwać, że ta moja zmienna x zadeklarowana tutaj, po przejściu przez całą funkcję w tej linijce, będzie miała wartość 25. Czyli tu powinna mi się pokazać wartość 25, a pokazała się wartość 5. Dlaczego i jak to tak właściwie jest? Ja zmienię tą zmienną, czy nazwę tej zmiennej, żeby nie było takiego konfliktu nazw. Otóż, jeżeli ja tutaj podczas wywołania funkcji podaję jej jakąś wartość, to program, wchodząc do tej funkcji, robi sobie kopię tej wartości, czyli tworzy sobie nową zmienną. Tu była wartość zmienna o nazwie i. Wewnątrz funkcja sama sobie tworzy nową wartość x i kopiuje do niej wartość i. Obliczenia robi na tej lokalnej, wewnętrznej wartości x, w związku z tym lokalną wartość x przemnaża przez siebie i podstawia przez siebie i zwraca wartość lokalną tutaj do tej zmiennej y. Po wyjściu z tej funkcji, czyli po linijce 13 return x, ta lokalna zmienna wywołania funkcji znika. Wychodzi poza zakres swojej ważności, przestaje istnieć. Natomiast to i nie ulega zmianie, dlatego że ta wartość nigdy przez funkcję nie może zostać zmieniona, dlatego że funkcja zrobiła sobie tylko jej kopię. To jest bardzo istotna właściwość funkcji w języku C++.
To wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Spróbujmy go sobie podsumować na tych slajdach. Jeżeli podamy nazwę funkcji, listę argumentów i typ zwracany i postawimy średnik, to jest to jedynie deklaracja funkcji, czyli zapowiedź, tak jakby, że taka funkcja dopiero będzie zdefiniowana, ale program może jej używać. Typ zwracany tej funkcji jednocześnie decyduje o typie funkcji. Czyli jeżeli dana funkcja, tak jak w tym przypadku sqr, zwraca typ float, to możemy powiedzieć, że to jest funkcja typu float. Jeżeli definiujemy sobie funkcję, to podajemy sobie listę argumentów i nazywamy je argumentami formalnymi. To są te argumenty, które znajdą się wewnątrz funkcji i które wykonają swoją kopię aktualną tylko wewnątrz naszej funkcji. Tu również widzimy, że w deklaracji funkcji została pominięta nazwa tego argumentu, a został jedynie typ. Możemy tak zrobić, dlatego że w przypadku deklaracji nie jest istotne, jak ten argument będzie się nazywał. Samo wywołanie funkcji wymaga podania argumentu tak zwanego aktualnego, czyli faktycznego, czyli rzeczywistej wartości czy zmiennej, która zostanie przekazana do funkcji, a funkcja ta zrobi nowy argument formalny, robiąc kopię naszego argumentu aktualnego, czyli przekazanego do tej funkcji.
W tym odcinku przyjrzeliśmy się bliżej idei funkcji i sposobie realizacji w języku C++. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek, w którym rozwiniemy troszkę ideę tych funkcji i zobaczymy, w jaki sposób połączyć je z tablicami. Zapraszam na ten odcinek.